Nie wiem, jak wam to powiedzieć, ale dzisiaj mam zły dzień, więc wiecie, prosto z mostu.
<laughs> My też, słuchaj, trzeci raz jesteśmy ostatni, więc spoko.
A, okej, bo wiecie, czy macie tak, odczuwacie to, że inne pary uważają, że to powinno paść na was?
Nie wiem, czy inne pary, ale na pewno dostajemy mnóstwo takich informacji. Czy czytamy komentarze, e, hejt, nie hejt, niech to, niech to będzie nazwane jak, jak kto chce, ale dostajemy mnóstwo informacji e, i, i, i takich odczuć, że rzeczywiście będąc na końcu tabeli my powinniśmy os-, e, odpaść, a zajmujemy czyjeś miejsce.
Mhm.
Ale tak naprawdę słuchając opinii innych, ani mnie nie byłobym tutaj, gdzie jestem dzisiaj, ani Magdy. Ona nie robiłaby tego, co robi na co dzień, ani ja, więc myślę, że nie powinniśmy w ogóle się tym przejmować, tylko robimy swoje, decyzja widzów.
Ja też się zgadzam.
Tak, ja myślę, że zgadzam się i myślę, że tutaj bardzo, bardzo dziękujemy za to wsparcie, bo oni wiedzą, że to jest moje marzenie i oni po prostu, no to jest piękne, że, że traktujemy się jak przyjaciele i pozwalają mi tu być.
<laughs>